Zaraza. Znowu ktoś się tłucze. Hałas zdaje się dobiegać z katakumb. To stąd dochodzą te hałasy. Nikogo nie ma? Dziwne. Nie wygląda to też na leże baby cmentarnej. Louis de Corentin odszedł w dniu wspomnienia świętego Dyzmy.
W miarę świeże. Pogrzeb był niedawno.
Hmm, to mniej więcej wtedy zaczęły się te hałasy. W miarę świeże. Pogrzeb był niedawno. Hmm, to nie może chodzić o hieny cmentarne, bo na pewno by nie zostawili złoconego wazonu. Tu spoczywa Margot de Corentin. Roztrzaskane naczynie, jakby ktoś cisnął nim o ścianę. Nie ma śladów potworów ani hien cmentarnych. Lekki bałagan i tyle. Może to jednak nie tu. Dziwne. Niemożliwe. Hałas wyraźnie dochodzi z tego grobowca. Mm, coś tu jest nie tak. Trzeba się tu gdzieś zaczaić i poczekać na rozwój wypadków.
Nic, tylko całymi dniami bimbał i grał w te przeklęte karty jak jakiś krasnolud. Tfu, do stu diabłów!
Jasne, bo lepiej sterczeć pod świątynią Lebiody i modlić się ranki wieczory.
Niewdzięcznik! Za ciebie też się modliłam, żebyś jarzmo hazardu zrzucił.
No to marnie ci poszło. Widać, bogowie też mieli dość tego jaskotu. A ty tu czego? To prywatna rozmowa.
O co właściwie się kłócicie?
Ty! Nie twoja sprawa!
Może będę mógł jakoś pomóc.
Nie wiem, kim jesteś, ale ratuj mnie! Nie chcę przez wieczność leżeć obok tego bezbożnika. Zabierz go z mojej krypty!
Ale o co tu właściwie chodzi?
To moja krypta! Moja! A ta raszpla nawet po śmierci nie chce się odczepić i mi kołki na głowie ciosa!
Gdzie ja miałam oczy, jak za niego szłam? Tego bydlaka karciarza i szulera! Nawet własne dziecko byś w gwinta przegrał!
To było raz, kurwa, i to żartem! Ile razy mam ci powtarzać? A kto nasz cały majątek na posąg Lebiody oddał?
To był zbożny cel! Zbożny! Światłość naszego błogosławionego proroka odmieniłaby ten kraj hazardu i herezji. Skąd na miłość bogów mogłam wiedzieć, że to szwindel?
Bo cię ostrzegałem! Jakieś pięćset razy!
Cisza! Uspokójcie się oboje! No dobra. To czyja jest właściwie ta krypta?
Jak to czyja? Moja, rodzinna. De Corentin, co ty, czytać nie umiesz?
O tak, ale to za mój posag wykupiona od wierzycieli.
W tej sytuacji nie widzę innego wyjścia niż przenieść jedno z was. Wtedy znowu będzie tu spokój.
Tak, zabierz jego. Jeśli to zrobisz, to ja, ja powiem ci, gdzie ukryłam jego szczęśliwe karty do gwinta.
Wiedziałem, że to ty. Nie no, trzymajcie mnie. I nie dość, że chcesz mnie wyrzucić z mojej własnej krypty, to jeszcze mu zapłacisz moimi kartami. Zaraz mnie szlag trafi. Gdybym miał te karty na turnieju w Belhaven, to bym nadal żył. To przez ciebie, cholero jedna, mnie zadźgali.
O nie! Za twoje długi cię zabili, nie przeze mnie.
Nie będziesz chyba słuchać tej starej dewotki. Wiem, gdzie schowała te karty. Sam ci je dam. Tylko ją stąd wynieś na miłość Lebiody.
Hmm. Muszę się zastanowić. No dobrze. Jedno z nich trzeba przenieść.
I rzekł prorok Lebioda, nie będziesz grać na pieniądze.
A potem dodał, bo dla mnie zabraknie.
Ty heretyku! Zamknij się! Nie rozmawiam z tobą!
O nie, Scaramendo, to ja nie rozmawiam z tobą.
Tu spoczywa Margot de Corentin. Louis de Corentin prosi o westchnienie do proroka Lebiody.
A więc dałeś się jej nabrać. E, kurwa. No dobra, słuchaj, mam małą prośbę. Bądź człowiek, weź ty mnie zostaw w komorze Boklarskiego Towarzystwa Gwintowego. Jest tutaj, niedaleko.
A ty byłeś członkiem?
No właśnie, nie. Ale byłoby miło w sumie. Po śmierci to chyba nikomu nie robi różnicy.
W sumie mi też nie robi.
Jak zejdziesz do katakumb, idź.